Kakao, które dzisiaj będziemy piły, czyli właśnie um, Arriba Nacional, te kakao z Ekwadoru, ono ma nuty smakowe takie owocowo-kwiatowe, więc jest kakałem dość takim wesołym w smaku. Można je podawać z przyprawami, z mlekiem roślinnym, z cukrem muscovado albo z miodem, ale ogólnie no, ceremonialnie kakao pije się w większości kultur tylko na wodzie. Natomiast kakao z Meksyku, które teraz mamy nadzieję też y, przywieźć, jak pojedziemy tam, y, nowe kakao, które, które też chcemy y, jakby zdobyć, jest tam taki region w górach i to jest jedyne miejsce, gdzie mają endemika, czyli jakby tylko tam rośnie ten szczep i on rośnie bardzo wysoko w górach. Większość kakao w Meksyku to są y, niestety hybrydy, więc jak nam się uda z tej plantacji pozyskać kakao, to je po prostu przywieziemy. Natomiast w Meksyku na przykład i w Peru dość często dodaje się przyprawy. W Gwatemali też, natomiast w Meksyku szczególnie. Są całe mieszanki do kakao i to jest coś jak na czaj mieszanka. Więc oni jakby bardzo lubią przyprawiać kakao. Tutaj jest y, boliwijskie kakao z dżungli Beniano. I Beniano to jest endemik i jest to kakao organiczne, czyli nieuprawiane w roli, czyli zbierane z dżungli, na dziko. I ono tylko tak rośnie. Więc y, to też jest kakao y, stare y, pod względem gatunku, bardzo, bardzo stare. Więc są to najstarsze szczepy i my tylko z takimi pracujemy. Y, I mamy kilka odmian kakao, które jest kakałem y, endemicznym albo pierwotnym. Pierwotny oznacza, że jest to roślina, która nie była nigdy modyfikowana, jest bardzo stara. I najstarszymi szczepami jest właśnie Arriba Nacional, jest Criollo, czyli na przykład kakao, które mamy z Gwatemali i z Kolumbii. Ekwadorskie kakao Arriba Nacional, czyli Arriba Nacional i Criollo to są stare, pierwotne typy, szczepy, gatunki kakaowca. Więc, y, zależy od kultury, jak ceremonia wygląda, czy są przyprawy, czy jest woda, czy nie. Y, Natomiast my dzisiaj zrobimy sobie te kakao, ponieważ ono ma smak dość łagodny i fajny jak na początek przygody z ceremonialnym kakałem. Na przykład Kolumbia i Beniano to już są kakao, które mogą być dziwne, czy nietypowe, czy nie smakować na początek dla kogoś, kto nie jest przyzwyczajony do gorzkości. Bo i Beniano, i Gwatemala są dość gorzkim kakałem, natomiast Gwatemala przełamuje taki aromat ciasta czekoladowego, czy takiego pieczonego kakao, więc jest bardzo takie przyjemne.
W smaku i w zasadzie nie trzeba do niego nic dodawać. Można dodać mleko roślinne, jeżeli chcesz, żebyście się nie zraziły, że na przykład tutaj zobaczycie piękną, gładziutką kostkę i powiecie, o, to jest za ładne jak na ceremonialne kakao, bo tu miałam po prostu połamaną bryłę z kawałkami kakao w środku. Nie? Nie jest tak. Yy, więc ogólnie ceremonialne kakao to jest pasta kakaowa stuprocentowa, ale sposób jej obróbki jest tradycyjny. Typ, odmiana, czy gatunek, czy szczep kakaowca jest pierwotny czy endemiczny. I trzecia rzecz, którą my dołożyliśmy jako ważną, to to, że jakby jest w dobrym duchu handlowana, przygotowywana, że znamy osoby, z którymi pracujemy i wiemy, że jest wszystko w porządku, czyli jest to sprawiedliwy handel, tak? I to jest jakby też dla nas ważne, ponieważ są osoby, które na przykład sprowadzają kakao i nie wiedzą skąd, po prostu kupują z hurtowni. Blok, dwadzieścia pięć kilo pasty z Meksyku, pisze organic kakao, ale kto to robi, gdzie to robi, jak, tego nikt nie wie i my nie wiemy, czy na przykład ta firma nie zapłaciła po prostu jakichś marnych groszy tym plantatorom, a sama sprzedaje to za krocie, nie? Więc kakao organiczne, też znajdziecie hasło na etykiecie, albo będzie pisało organic, co oznacza, że nie ma atestu ekologiczne, ale jest uprawiane w sposób dziki. Czyli jakby no, ym, pochodzi z naturalnych regionów. To tak jakby właśnie Paweł tutaj z Anetą na przykład nazbierali zioła i napisali właśnie organic, czyli czy natural, tak, są stąd. Natomiast ekologiczne jest jakby znakiem zastrzeżonym i powinno być zbadane, tak? Czyli jakieś regiony wokół powinny być ochronione i tak dalej. Jest to atest płatny. Najbardziej patrzcie na szczep, aczkolwiek też nie powiem, żeby było błędem kupienie sobie na przykład kakao z Hawajów, z Afryki, czy właśnie nawet z Ghany, z, tam są, z Af- tak, są różne rejony, czy ym, z Peru, Meksyku, obojętnie, które jest hybrydą na przykład, bo te hybrydy się czasami same robią, po prostu zasieje się jakby i te zarodniki się wymienią, więc jakby też nie bójcie się próbować, jeżeli jakieś kakao z Afryki, czy właśnie z, z jakiegoś innego regionu was urzeknie, to spróbujcie i porównajcie działanie, moc i jakby tego ducha, nie? Mm. No i ceremonię kakao przygotowuje się w różny sposób. Może to być taki krąg, jak na przykład my sobie dziś zrobimy, natomiast może też to być bardzo dynamiczna i bardzo długa ceremonia. Yy, tak jak wspominałam, około czterogodzinna. Natomiast kakao ceremonialne też może być pite dwukrotnie i wtedy to jest praktycznie cały dzień ceremonii. Yy, I jakby cały dzień pracuje się. Najczęściej jest to połączone z tańcem, z tańcem, który też jest tańcem szamańskim, wprowadza w trans, więc jest tańcem transowym. Yy, I w ten sposób yy, Jakby prowadzi się tą ceremonię i szuka się odpowiedzi na potrzeby lub woła się o nie, śpiewa się. Jest tak w tradycji, że kiedy się pracuje z duchem jakiejś rośliny, to czasami ten duch pomaga, prowadzi i czasami po prostu te pieśni same się wyśpiewują, więc jakby ma się potrzebę śpiewać i się po prostu śpiewa. I te pieśni, no, w kulturze szamańskiej nazywane ikaro, jakby są pewnymi takimi nośnikami. Zresztą tak jak mantra, to co robiliśmy dzisiaj, więc mm, kiedy dłużej się pracuje z kakałem, to się pozwala na takie rzeczy. Po prostu jakby eksploruje się to i to się po prostu pojawia. No i przydaje się zawsze też jakby otoczenie do całej praktyki. Ja dzisiaj Wam pokażę, bo ja mam grzechotkę Shipibo właśnie od plemienia Shipibo na dole taką większą, bo ona jest do pracy z grupą. Te są bardziej do pracy indywidualnej. Myśmy je zabrali, żeby Wam pokazać, jak, jak one wyglądają, bo plemię Shipibo jest z Peru. Też bardzo, bardzo bliska nam historia. Generalnie jest to plemię, które y, według historii uczyło y, pracy z rośliną, y, z ayahuaską. Więc oni są jakby prowodorami tego. Mają bardzo piękne stroje, na tych strojach mają takie geometryczne wzory, które właśnie przypominają też przejście w czasie tej pracy z rośliną do tego innego wymiaru, więc takie fraktalne wzory geometryczne. Mają niesamowicie rozwiniętą matematykę plemienną, do tego stopnia, że te wzory są wzorem matematycznym, więc jakby tworzą pewne struktury.
Jak święta harmonia, czy tam jakiś no, geometria, tak.
Tak, jak święta geometria, tak, dokładnie. Więc mają to bardzo rozwinięte i mm, pracują zawsze z grzechotką. Ja też do każdej ceremonii zawsze te, tych grzechotek używam. Są to instrumenty faktycznie robione tam plemiennie dla szamana. I ogólnie ta jest... Yy, zobaczycie, jak będziemy sobie robiły ceremonię, to ja użyję tej mojej większej. Ta jest dosyć cicha, bo ona jest bardziej dla osoby, która jakby pracuje, prawda? Więc najczęściej na ceremonii y, sobie używamy tej wibracji. One też... O, ta ma na przykład wyższy. Nie? Tak. Więc można też dobrać ton, jakiego potrzebujemy, bo kogoś może drażnić na przykład wysoki czy niski, może potrzebować innego. Więc ten jest na przykład wyższy. Ja na przykład wolę niższe tony, ale te bardzo oczyszczają głowę.
Mhm, nie trzeba.
Wysokie tony bardzo rozpraszają myśli, iluzje. Jakby w ogóle grzechotka jest po to, żeby rozpraszać w trakcie ceremonii iluzoryczność wydarzenia i prowadzić dokładnie tam, gdzie ceremonia ma nas zaprowadzić. I jest cała piękna historia do tych grzechotek. Jakby tutaj się łączymy, uziemiamy się z dołem. Tutaj mamy tykwę z ziarenkami w środku, czy z kamyczkami, z muszelkami, różnie jest zrobione. I to są ziarenka intencji. Tutaj mamy piórka, które łączą jakby tą wibracją naszej intencji z niebem i jakby w ten sposób mamy ten channel i możemy jakby zasiewać tą intencję. Czyli wzmacniamy ceremonię i intencje ludzi i swoją własną, zależy co robimy, ale też wysokie tony właśnie i, i tony, dźwięki grzechotki rozpraszają Właśnie tą iluzoryczność, natomiast dźwięk bębna szamańskiego jakby łączy z ziemią. Więc w połączeniu razem są używane bardzo często na ceremoniach, bo wzmacniają efekt ceremonii. I faktycznie intencje się sprawdzają i jakby to, co robimy na ceremonii, to działa po prostu. Więc warto na ceremonii też mieć jakąś pomoc. Najczęściej oczyszcza się przestrzeń i robi się to albo za pomocą właśnie Palo Santa. Możecie je znać, ja też paliłam je na dole. Dlaczego my oczyszczamy? Bo chcemy zharmonizować pole, albo chcemy wyrzucić z pola nie nasze wibracje, no bo chcemy z naszymi wibracjami popracować. Dlatego ciężej pracuje się w grupie, bo mamy różne wibracje, ale w grupie pracuje się też jednym naczyniem, czyli my wszyscy jakby wpadamy do jednej zupy i pracujemy dla dobra własnego i grupy. I czasami jest tak, że w grupie pracując z kakao na przykład ktoś popłacze się za kogoś, bo ktoś nie mógł, nie potrafił tego uwolnić. Więc jakby faktycznie na ceremoniach pozwala się na to, żeby emocje płynęły, bo czasami mój płacz może wywołać płacz we wszystkich w grupie i ich odblokować. Więc jakby czy krzyk albo złość. Czasami było tak, że na przykład ktoś zaczął krzyczeć, a to wywoływało u mnie płacz, bo odblokowywał mnie, bo miałam na przykład jakąś traumę związaną z krzykiem i pozwoliło mi to zapłakać i oczyścić. I po to wtedy wjeżdżamy z palosantem, kadzidłem, żeby to uzdrowić, żeby pozostawić czystą i przyjemną aurę. Bo faktycznie na takiej ceremonii może się zrobić gęsto. Więc używamy aromaterapii, zapachów, szczególnie do tego, żeby mózg ciągle jakby oczyszczać i dostrajać do pozytywnej, czystej wibracji. I właśnie do tego służy szałwia i palo santo. Ale zawsze robię to z intencją, zawsze robię to w czcigodny sposób, nie marnuję tego kakao, jakby wszystko jest zawsze elegancko zrobione i wypijam je z taką dużą radością. No i chłonę tego ducha i sobie w niego wchodzę. Można się też łączyć z radością, to nie jest absolutnie zabronione, wręcz wskazane, <laughs> więc można się dobrze też bawić z kakałem. No i tak jak Wam wspomniałam wcześniej, można też robić ceremonie partnerskie albo grupowe. No i oczywiście partnerskie mogą być różne. Może być to przepychanie jakiegoś konfliktu, czy uzdrawianie jakichś problemów, czy uzdrawianie jakichś traum. Albo może też jeden partner uzdrawiać się, a drugi mu pomagać. I piją razem kakao i ta druga osoba towarzyszy. I ta druga może się jej zwierzyć, może jakby powiedzieć, czego potrzebuje i wtedy jest ten świadek, czyli taki już, można powiedzieć, już prowadzący ceremonię, który jakby pomaga tej osobie. No a w grupie to już jest osoba prowadząca lub wszyscy po prostu piją razem jako grupa gościnnie i nie ma prowadzącego, nie? Także widzicie, form jest bardzo dużo. Na festiwalach robią różnie, najczęściej gotują kakao, co jest błędem moim zdaniem, więc te kakao się rozwarstwia, oddziela się tłuszcz od kakao, w ogóle jakby działa głównie pobudzająco wtedy.
W czasie gotowania też się niszczy wiele tych substancji, które kakao posiada w sobie i, i po prostu no, uważam, że to jest wielkim błędem. Więc y, trzeba poszukać tego ducha, właśnie tego, po co ja się łączę z tą rośliną i co ona dla mnie robi. Bo może pobudzić, może zrelaksować, a może wywołać mocne procesy. Mieliśmy tak, że poczęstowaliśmy kogoś kubkiem kakao ceremonialnego i on się natychmiast rozpłakiwał na przykład, bo poczuł po prostu jakieś, jakby odblokowało go to na jakieś wspomnienia, na jakieś właśnie przeżycia. Y, bardzo ekstatycznie, euforycznie i jakby wyostrza się wzrok, kolor. Y, może być bardzo, bardzo różnie, bo te substancje, które znajdują się w kakale, w dużych dawkach mogą tak zadziałać. Natomiast też jest no, taki etap tolerancji, więc jeżeli będziecie piły za często, to, to, to tego efektu nie będzie. Więc tak raz w tygodniu taką ceremonię kakao można śmiało zrobić. Takie trzydzieści, trzydzieści pięć, czterdzieści gram do sześćdziesięciu gram dla odważnych można zrobić. Ja kiedyś piłam trzydzieści gram i to było bardzo dużo dla mnie, potem wskoczyłam na trzydzieści pięć gram. Po trzech latach picia ceremonialnego kakao jestem w stanie około pięćdziesiąt pięć gram sobie tak wypić na raz. I może nawet potem jeszcze taką dwudziestkę gdzieś tam po kilku godzinach. Yy, więc to już jest taki maks totalny. No i można przedawkować kakao. Można. Jakby efekt jest yy, po prostu no, podobny do przedawkowania alkoholu, czyli po prostu ma się yy, mdłości, biegunkę yy, i kaca na następny dzień. Jakby jest kac kakaowy. Istnieje coś takiego, dlatego w czasie picia kakao y, trzeba pić bardzo dużo wody, więc po wypiciu kubka ceremonialnego kakao trzeba wypić przynajmniej litr do dwóch litrów wody, bo krew się, y, krew przyspiesza, jakby krążenie krwi przyspiesza i woda rozrzedza tą krew, wtedy też kakao mocniej działa.
Wow.
Ale trzeba pić. Żeby kiedy kakao przestaje działać, po takiej ceremonialnej dawce, kiedy jest się dobrze przygotowanym, na przykład cały dzień bez jedzenia lub nawet y, kilka dni jak jakiejś takiej lekkiej diety, potem bez jedzenia pije się dawkę ceremonialną, na przykład czterdzieści gram, ona sobie działa około dwóch, trzech godzin, to kiedy już jakby czujemy, że te kakao zelżało, to wypijamy surowy sok owocowy.
No, mhm. Mhm.
Najlepiej z selera, pomarańczy, buraka i wtedy podbijamy jeszcze to wszystko, więc jeszcze potem przedłużamy o kolejną godzinę, bo surowy owoc będzie jakby z tą wibracją się pięknie łączył.
Aha.
No mamy też różne jakieś tam doświadczenia, żeby łączyć te kakao z różnymi innymi ziołami. Mm, można w ramach własnych eksperymentów robić też eksperymenty. <laughs> Ale wszystko w granicach rozsądku, także ym, na przykład ja czasami robię takie sesje, że pijemy y, muiripuamę z katuabą, y, czyli zioła z Ameryki Południowej, które działają y, afrodyzyjnie, ale tak naprawdę bardzo też y, poprawiają krążenie, wzmacniają, dodają też takiej radości. Y, później pijemy kakao, potem na przykład surowe soki, potem jemy owoce tylko i to trwa w zasadzie cały dzień. Więc jakby jest taka wielka um, Ceremonia, można taką hedonę zrobić i po prostu potem jeść sobie owocki, jakieś pyszne rzeczy, w ogóle zrobić taką ucztę, więc można też pójść po prostu w przyjemność, bo kakao też jest dla przyjemności i też można w takiego ducha wejść, dlatego można to kakao też przygotować nie tylko tradycyjnie, ale tak jak po prostu się lubi, żeby ono było takie pycha.
Mm.
Zielarnia Pienińska, która jako nieliczna w naszym kraju promuje wysoko wibracyjne, dziko rosnące zioła zbierane ręcznie. Podnoszą naturalną odporność organizmu i wspomagają walkę z wirusami. Zaletą tych preparatów roślinnych jest ich łagodne działanie, brak toksyn i skutków ubocznych. A jak z nimi pracować, przetwarzać, obrabiać, zdradzają na szkoleniach wykładowcy Zielarni Pienińskiej. Profesjonalne kursy z fitoterapii, jak i weekendy ziołowe cieszą się dużą popularnością. Dlatego warto skorzystać ze szkoleń weekendowych pod hasłem Zostań swoim uzdrowicielem lub z warsztatów Profesjonaliści dla profesjonalistów. Informacje o szkoleniach można uzyskać wchodząc na stronę Zielarni Pienińskiej. Ten, kto potrzebuje wysokowibracyjnych ziół, może przyjechać do współpracującej z Zielarnią Pienińską Ekobazy.